Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Ignacy Trzewiczek, Portal Games. No i rozpoczyna się przedsprzedaż gry dodatku LA Crimes, czyli Zbrodnie LA, dodatek, pierwszy dodatek do gry Detektyw. I bardzo Państwa zachęcamy do zainteresowania się tą przedsprzedażą, tą ofertą przedsprzedaży. Dodatek LA Crimes, Zbrodnie LA wprowadza trzy nowe scenariusze, jest to nowa kampania. Troszeczkę różni się od tej kampanii, którą znacie z gry podstawowej. Nie jest aż tak bardzo połączona fabułą, o ile ta podstawowa była po prostu jeden wielki, gigantyczny case, jedna gigantyczna sprawa, pociachana na kilka wieczorów do rozegrania. Tutaj mamy faktycznie autonomiczne trzy scenariusze, które mają jedną połączoną linię fabularną. Oczywiście w finałowym trzecim scenariuszu bohaterowie z poprzednich spraw się pojawią, gdzieś na nowo wypłyną. Natomiast można śmiało zacząć na przykład od scenariusza numer 2, gdyby ktoś był szalony, no albo zacząć od scenariusza 3, czego nie polecam, ale nie jest to aż tak bardzo spięte gigantycznym węzłem zależności, jak to w grze podstawowej. Tutaj z kolei autor gry razem ze mną, Mateusz Zarut, zaproponował nam trzy absolutnie unikalne scenariusze pod względem mechaniki, gameplayu, pomysłu na tą przygodę i tak jak bez większych spoilerów, ale wszyscy, do których mówię, pewnie o tym wiedzą, że scenariusz numer 3 w podstawce jest troszeczkę inny od pozostałych, ma troszkę inne tempo, albo jak wiedzą, że w scenariuszu piątym także troszeczkę są inne mechaniki, coś innego się dzieje niż w takim zwykłym, regularnym scenariuszu, tutaj ponownie w tej kampanii każdy z tych trzech scenariuszy ma troszeczkę inne tempo, troszeczkę inny feeling i jest inspirowany przez inne, że tak powiem, klimaty kina kryminalnego. Jak zapewne wiecie z materiałów na temat tego dodatku, inspirowaliśmy się głównie filmami z lat 80., oczywiście Gliniarz z Beverly Hills, oczywiście 48 godzin i cała masa różnych innych filmów o gliniarzach. Pojawią się tutaj nowe mechaniki w tym dodatku. Pierwsza z mechanik to mechanika obserwacji, kiedy gracze będą mogli wydać żetony autorytetu, czyli to, jak są postrzegani przez swoje szefostwo, żeby przekonać szefa, żeby wydelegował dwóch gliniarzy, samochód, kawę i pączki, żeby się udali na obserwowanie kogoś z podejrzanych i my z tej obserwacji otrzymamy raport i czego się dowiemy. To nie jest tak, że każdy z tych podejrzanych będzie natychmiast jechał, wykopywał trupa i rozwiążemy zagadkę, ale obserwując, co on robi, możemy wyciągnąć jakieś wnioski. Jeśli będziemy obserwowali właściwe osoby, to czegoś się dowiemy, jego zachowanie gdzieś tam wieczorem czy po południu być może da nam jakąś wskazówkę. I to jest mechanika obserwacji, kiedy będziemy mogli delegować policjantów, a potem odczytywać raporty z obserwacji. Druga nowa mechanika w tej kampanii, inspirowana już bardzo bezpośrednio filmem Gliniarz z Beverly Hills, to mechanika łamania procedur, łamania prawa i bycia po prostu zdeterminowanym, żeby rozwiązać sprawę za wszelką cenę. Pojawiają się w scenariuszach karty, które będziemy mogli obrócić na drugą stronę, ale nie używając żetonów zdolności, nie używając żetonów umiejętności, ale po prostu zbierając stres, łamiąc prawo, łamiąc procedury i robiąc coś, z czego nasi szefowie nie byliby szczególnie zadowoleni. Będziemy mieli możliwość wejść na miejsce zbrodni bez jeszcze nakazu, będziemy mogli przeszukać jakieś miejsce bez nakazu, będziemy mogli przesłać jakiegoś albo przycisnąć jakiegoś świadka, mimo że szef tego nie pochwala. Czasem wyjdzie z tego coś dobrego, czasem dowiemy się czegoś bardzo, bardzo ważnego, a czasem napytamy sobie kłopotów, gracze będą musieli wyciągnąć znowu wnioski, czy dane miejsce jest tak ważne i czy podejrzewają, że tam są jakieś bardzo, bardzo ważne ślady, że warto zaryzykować, złamać procedury, wkurzyć szefa, ale dowiedzieć się czegoś już natychmiast, zanim prokuratura da nam prawo do zdobycia nakazu. Więc no, ja jestem oczywiście bardzo, bardzo zadowolony z tego, że to w końcu wychodzi. Pracowaliśmy nad tym przez wiele miesięcy, wiele miesięcy testów, kreowania, wspólnej pracy z Mateuszem Zarudem i z pomocą Mata Dębka. Wielki projekt ponownie. Dla Was 3 wieczory, dla nas wiele miesięcy pracy. No i najważniejsze, co w tej przedsprzedaży otrzymacie od nas, co zamawiając bezpośrednio od nas, od autorów, od wydawców, co otrzymacie. Mamy dla Was dwa skromne gadżeciki, ponieważ bardzo, bardzo wszyscy chwaliliście to, co udostępniliśmy Wam przy podstawce, czyli zdjęcia podejrzanych. Ponownie tutaj mamy takie małe polaroidy dla Was. No nie mogę tego Państwu pokazać, ale wiecie, że tam są po prostu wszystkie portrety wszystkich różnych postaci, mniej lub bardziej zamieszanych w sprawę. W sensie taki cały plik takich zdjątek. Jeśli używacie mapy myśli, jeśli macie w domu taką białą tablicę albo korkową tablicę i przybijacie pineskami tych wszystkich podejrzanych, tutaj znowu dla Was czeka Was uczta. Prawie każdy bohater niezależny, który występuje w tej kampanii, ma swoje zdjęcie. Mniej ważni, bardziej ważni, troszeczkę zmylamy Was, więc czasem zupełnie nieważni, ale tutaj każdego prawie że pokazaliśmy i każdego będziecie mogli sobie opisać i przybić do ściany. A oprócz tego, żeby podbić klimat tych lat 80., żeby Wam pokazać, jak to dawniej wyglądało, szczególnie że wielu z Was jest młodymi ludźmi i jeszcze nawet nie pamięta, jak to dawniej wyglądało, to oprócz tego, że będziemy na naszej stronie internetowej rekomendowali filmy do obejrzenia, będziemy rekomendowali playlisty na Spotify, będziemy Was chcieli wrzucić ten klimat lat 80., to zaczynamy od takiego absolutnie szalonego pomysłu, że dla naszych fanów przygotowaliśmy coś takiego jak wydrukowane na prawdziwej drukarce igłowej, tak aby to było naprawdę wyglądało jak w danej epoki, intro do każdego scenariusza, czyli każdy scenariusz, jak będziecie zaczynali grając w tej wersji zamówionej bezpośrednio od nas, będziecie sobie mogli po prostu wziąć naprawdę dane intro, tutaj sobie roztargać, tak jak z prawdziwej drukarki igłowej i przeczytać na głos, co tam się wydarzyło i jak zaczyna się przygoda, jakie są jej specjalne reguły. Więc pomysł absolutnie szalony. Od kilku tygodni w siedzibie Portal Games rozbrzmiewa dźwięk drukarki igłowej, wszystkich nas bawiąc, i ona tam piłuje, piłuje i drukuje dla Was te intra. Poszliśmy w szalony pomysł mega klimatu dla Was, więc taki wydrukowany prawdziwej drukarce igłowej klimatyczne intro oraz zdjątka z prawie każdym bohaterem, który występuje w tej kampanii. To wszystko jest w naszej ofercie. Zapraszam do przejrzenia naszej strony poświęconej preorderom. Tam znajdziecie instrukcje do detektywa oraz nieco więcej informacji. Natomiast no, więcej nie możemy, bo nie możemy spoilerować, nie możemy wam zdradzić zbyt wiele, więc ja tylko serdecznie zachęcam. Włożyłem w tą kampanię wiele serca razem z Mateuszem, razem z Matem i razem z testerami. Jeszcze raz z tego miejsca i z każdego innego. Dziękuję testerom, którzy testowali ten dodatek i grali na tych wariantach jeszcze niegotowych, rozgrzebanych, błędnych i dzięki ich pracy wy otrzymacie produkt niesamowicie grywalny, niesamowicie ciekawy i bardzo, bardzo zróżnicowany. Polecam się, kłaniam się, dziękuję, pa pa.